Dzień dobry. Witam na moim kanale. Ja jestem Wigo, zawsze warto marzyć, pamiętajcie. I dzisiaj Państwu zaprezentuję Lego Ninjago Dragons Rising zestaw siedem siedemnaście dziewięć dwa Mech Sory zmieniający się w mo- motocykl wyścigowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Wybierz mleko H I P dwa Biokombiotic
Tak wygląda.
H I P dwa Biokombiotic.
Tak wygląda z tyłu.
Która zapewnia świeżość dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się każdą eksplozją świeżości. Zapach, który pokochasz.
Tutaj jest instrukcja. Tak wygląda z tyłu. Tutaj jest Raju. O, to jest Raju. Smok. Tutaj jest Alin.
Wielkanoc to czas radości,
Tak wygląda.
jedzenia. M C Smart przygotowania są prostsze niż kiedykolwiek, bo wszystko powstaje w nim szybciej, łatwiej i bez bałaganu.
Tak wygląda z tyłu.
Darmowej bazy przepisów oraz autopilota, który krok po kroku sprawi, że Twoje święta będą pełne smaku. Termobot M C Smart gotuje za Ciebie.
Tutaj jest taki pojazd. I on ma na imię Rapton. Tak wygląda.
Taką ma minę z tyłu. A tutaj ma taką.
Kłopoty z cerą.
Tutaj ma takie, takie spodenki
Liceum ogólnokształcące.
i taki tors. Tak wygląda z przodu, a tak z tyłu.
No właśnie, pani. Cześć. Ośmieszył się po prostu. Raju, jak ja uwielbiam szkołę. Czaisz, że kiedyś będziemy sobie siedzieć, przeglądać zdjęcia i mówić: pamiętasz?
A właśnie, pamiętasz chyba, kochana, że jutro wieczorem mamy szkolną potańcówkę.
No coś nie pamiętam, strasznie się cieszę.
A, ja też.
Co? Perło, postaram się powiedzieć to jak najdelikatniej.
Jakaś obrzydliwa pąkla rośnie ci na policzku.
Gdzie?
Perło, nie rób afery.
Masło.
Tak, panie Krab?
Zdaje się, że już myłeś to miejsce.
Rzeczywiście, szefie.
Więc po co je znowu myjesz?
A dlaczego by nie?
Co sprowadza cię tutaj w tym
I to jest ruchome.
Zamierzam umrzeć. W ten weekend mamy potańcówkę.
I też można
Oczywiście fatalnie. Mam wreszcie wesołą myśl o tym.
strzelać.
Nic nie rozumiesz. Zamierzam umrzeć, bo nie będę mogła się wybrać.
A czemuż to nie?
Ponieważ obrzydliwa pąkla rośnie mi na policzku.
Uspokój się, moja perełko. Na pewno nie jest aż tak straszna, przesadzam. Na drewnianą nogę jednozębnego siwego pirata.
Załatwię wizytę u dermatologa, pobyt w spa, potem zrobię kremy i toniki i pewnie jeszcze parę innych rzeczy.
Nawet sam jestem nie sam.
Miałbyś ochotę
Wielką ochotą, panie przyjacielu, spoko! Nie wiem sam. Ale już za chwilę ta pąkla zamiast znikać robi się coraz większa.
Nie martw się, pozbędziemy się jej w trzy sekundy. Wiem, dobrze co zrobić.
Jesteś pewny?
Mój przyjaciel Patryk miał kiedyś pąklę wielkości wielkiego kraboburgera na samym środku czoła. Kroczyłem i już więcej nie naprzykała.
Jak to?
Ponoć okazał się.
Dałeś Patryka w hipnozie?
Nie. Pąkli! Dało się ją przekonać, że jest pelikanem i odpłynęła do ciepłych krajów. Ślad po tym pelikanie zaginął.
Mówiłeś, że to była pąkla.
No i teraz co?
Że pelikan.
Hipnotyzer był naprawdę dobry. Zachowaj spokój, zanim się zorientujesz, będzie po wszystkim.
Na serio chcesz się posłużyć hipnozą, żeby pozbyć się tej pąkli?
Hipnozą? Nie. Podważę ją swoją szpachelką.
I tutaj mamy Mech Sory. Tutaj otwieramy.
Wszystko w porządku?
Nie, ta szpachelka jest na nic. Może szpadlem z hartowanej stali dam radę.
Odczepiła się?
Tutaj jest Sora.
Patrz, bo długo jeszcze?
O, już chyba nie za długo.
Tak wygląda z przodu. Tak z tyłu. I ma taką minę.
Możemy sobie...
Dobry pomysł.
I taką minę.
Idę umyć sobie twarz wodą z mydłem.
Okej. Perło! Perło, co się stało?
Mam nowe!
No i też ma taką broń.
Racja, masz to.
Umyłam tylko twarz wodą z mydłem.
Wodą z tym mydłem?
Tak, a czemu?
Bo pachnie to mydełko bardzo przyjemnie, dlatego. Hmm. Mi się kojarzy ten zapach.
I też.
O, Sorka, chcesz powąchać?
Nie.
Ja z chęcią. Już gotowe. Nie, sądzę, że jeden słoik korektora wystarczy. I spokojnie, nikt nie zauważy.
Perełko, wróciłem!
Coś nie tak, panie Krab?
W pierwszej chwili pomyślałem, że ktoś paskudnie i obrzydliwie obgadliwy zajął mój czwarty salon w moim domu. Ale dotarło do mnie, że to przecież moja ukochana córuś jest.
Nie, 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 nie będę wyrzucał pieniędzy na dwa.
Tak jeździ. Można tak. Albo można
Perło!
tak.
Proszę cię, od trzech godzin zalewasz się łzami. Musisz wyjść z łazienki. No dobrze, to ja wejdę. Rozchmurz się, Perło. Na pianinie wciąż możesz grać.
Co mi to teraz da?
Nie mam zielonego pojęcia. Nie płacz już, sobie coś zaradzę.
A jak?
Jeśli intensywnie pomyślę, coś na pewno wyskoczy. Oj, ja nie w tym sensie. Hej, to jest to przepysznie pachnące mydełko.
Przestań, bo mnie wywąchasz. Weź i przydaj się na coś i przynieś mi jeszcze jedno.
Dobrze, a gdzie je przechowujesz?
W piwnicy, tak? Gdzie by indziej?
Halo? Jest tu ktoś? Halo?
I to też strzela. O tak.
O, panie Krab!
I co tak stoisz? Chodź, małuski.
A co to jest?
Wszystkie resztki i niezjedzone kraboburgery.
Niezjedzone kraboburgery?
Coś tam jeszcze dodaje, mieli i składa i wypuszcza na taśmie takie piękne kostki mydła. Świeże i pobudzające. Plus są całkiem darmowe.
A, więc dlatego poznałem ten zapach. No nie wiem, szefie, jeśli perła się dowie.
To ja się myję mydłem zrobionym z kraboburgerów?
Z esencji kraboburgeru.
Czyli
Musisz dzielić włos na czworo.
Tatko!
Idę, bawcie się, dzieci.
Teraz już nigdy nie pozbędę się tych pąkli. Moja reputacja będzie zszarpana już zawsze.
Spoko, Perło? Zapewniłem pana Kraba, że się nie poddam i się nie poddam. Co powiesz na to?
Na długo wyczekiwanej szkolnej potańcówce miałam szansę zabłysnąć.
Zaczekaj, Peppo!
Dobra, na długo wyczekiwanej szkolnej potańcówce miałam szansę zabłysnąć, a teraz...
I tak.
Wystarczy.
Jeżeli ten film Państwu się podobał, zapraszam do łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, no i też zapraszam do komentarzy.
Tada!